Witam, chciałbym Wam pokazać, jak można stare, zdalnie sterowane zabawki przywrócić do życia, nie posiadając do nich pilotów ani żadnych układów sterowania. Możemy użyć standardowych aparatur do modeli RC. Tutaj mam aparaturę firmy FlySky. Całkiem przyzwoicie się sprawdza. W bardzo dobrych pieniądzach można ją kupić. Chciałbym Wam pokazać, jak wygląda środek takiego modelu. Niestety zdobycie do niego pilota było niemożliwe. Zastosowałem odbiornik na 2,4 GHz, do tego sterowniki do silników DC. Oczywiście można użyć także sterowników do silników bezszczotkowych, jeśli takie posiadamy w modelu. Standardowo zostało wszystko podłączone bezpośrednio do silników przez sterowniki i odbiornik. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko działa, tylko skręcę to z powrotem.